Z tą miejscówką mam różne skojarzenia. Pamiętam, jak pan M.O. mi rower rozjebał i w nim grzebał i wtedy było źle. I nie było wtedy tak namiętnie, tylko było tak ambiwalentnie, czyli mega pozytywnie i wtedy nie było tak dobrze, bo mi do tej pory nie oddał kasy i ja musiałem włożyć sporo mojej pracy. No niestety, są ludzie tacy, którzy są fałszywi i często coś rozwalają, a później kasy nie oddają i to jest trochę zasmucające, że ktoś, kto jest niewinny, musi poświęcić się, żeby sprzęt doprowadzić do dobrego stanu. Yo.
Shelly, betalila i Cold and Brock to jest ten potężny szok. Opisujemy tą dobrą zabawę, kiedy opisujemy moje zdarzenia, to po prostu jestem pod dźwiękiem i pod nowym werbelem. Zawsze walę na dobre sety, mam to wszystko opisane w życiu. Kiedy mam wrzeciono, to po prostu nigdy mnie do rzeki nie wrzucono. Nowe życie i nowe sugestie opisujemy w prostej przestrzeni, w prostej werdykcji, bo po prostu nie mamy nigdy tej dobrej dykcji. Musimy na tym stale pracować i jakoś się nawadniać i się niczym nie przejmować. Ja zaczynam tą dobrą zabawę, bo po prostu żyjemy dobrą chwilą.
No i tak było, właśnie tak się zdarzyło. Idziemy po tych krętych schodach, a dokładnie to po tym podeście i nie jesteśmy na pedareście, bo jest fajnie i mój kolega chodził do tej szkoły, mam nadzieję, że ją znacie. Choć tu się działy liczne pierdoły i się też działy nieprzyjemności, ale częściej było ciekawie i było wszystko w dobrej zabawie, więc pozdrowienia dla was.
Oczywiście pozdrowienia ślemy dla was, bo po prostu wiem, że na was zawsze czekamy. Kiedy rapujemy, to po prostu nowe sugestie mamy po to, żeby w tym domku zakopać wszystkie moje prehistoryczne wariaty, które zawsze tutaj wielą na naszej podejście, na naszej presji. Mamy to wszystko opisane w nowym świecie, kiedy hamujemy ten prosty przebieg informacji, to po prostu widzicie szkołę, widzicie kuchnię, tam gdzie kucharki pracowały i mieliśmy tam praktyki. No i sprzątaliśmy, bo wiadomo, że w życiu najważniejsze staje się to nasze prototypstwo, bo wiadomo, że mamy wszystko obudowane i opisane na prostym werdykcie i na prostej przestrzeni i nie mamy żadnej bieleni, yo.
Na Baranówce to nawet przeklinają siedmiolatki i czasem zdarzają się wpadki, ale mimo to czasem są dobre znajomości i też dobre kontakty. Jest dobrze, jak dziś rapujemy i się dobrze czujemy ją.